Okej, witam Was serdecznie, Magda Alkoholiczka. Wiecie co, miałam tą spikerkę przygotować, miałam zrobić punkty i to, o czym będę chciała mówić. Natomiast tyle się dzisiaj wydarzyło, że postanowiłam totalnie pójść na żywioł i po prostu powiedzieć to, co mi w duszy w danym momencie gra, tak? Moja przygoda ze wspólnotą nie jest długa, bo tak formalnie, oficjalnie to jest to miesiąc, nieoficjalnie jest to prawie pół roku. Natomiast w trakcie tego czasu wydarzyło się dużo. I to, co bym chciała powiedzieć takiego najistotniejszego, to jest fakt, że są dwa aspekty trzeźwości jak dla mnie. Trzeźwość fizyczna i trzeźwość psychiczna. O ile ta trzeźwość fizyczna u mnie była, o tyle cały czas brakowało tej zmiany wewnętrznej, tej zmiany w psychice, tej zmiany w sposobie myślenia we mnie. Zaczynając tak naprawdę od początku, no to alkohol w moim życiu był zawsze, bo kiedyś pił dziadek, tata pił i pije do dzisiaj, chociaż tak naprawdę jemu nigdy nie powiedzieliśmy, że jest alkoholikiem, po prostu to było takie normalne, piwo codziennie, wieczorem i tak dalej i w tym nie było nic złego. Pamiętam taką pierwszą moją sytuację z alkoholem, kiedy miałam 15 lat i trochę za dużo wypiłam, bo taka była inicjacja alkoholowa. Czekajcie sekundkę, dosłownie. Już jestem. Taka, słuchajcie, inicjacja alkoholowa była, bo chciałam pierwszy raz się tak naprawdę napić tego alkoholu, no i jaka to ja będę super i tak dalej. No i od tamtego momentu tak naprawdę ten alkohol towarzyszył cały czas przy jakichś wyjściach ze znajomymi, przy innych rzeczach. Zauważyłam, że był to przynajmniej raz w tygodniu. Ale tego też nie dostrzegałam jako jakiegokolwiek problemu. Dla mnie kiedyś alkoholizm to były osoby, które się stoczyły totalnie na dno, ale nie takie osoby, które normalnie funkcjonują. I tak naprawdę później wyszłam za mąż i ten alkohol przy imprezach był ze znajomymi, był po pracy, był dla odstresowania. Pamiętam taki moment, kiedy zostałam menadżerem zespołu i usłyszałam od swojej poprzedniej szefowej, że to teraz zaczniesz dopiero pić. Dla odstresowania wrócisz po pracy i tak dalej. I słuchajcie, faktycznie tak było, bo to był taki moment, kiedy ja wracałam z pracy i ten alkohol był cały czas. Wracałam, a to piwko do prasowania, a to drineczek na odstresowanie i tym podobne rzeczy. 4 lata temu był taki moment, kiedy miałam depresję. Było ze mną bardzo, bardzo, bardzo źle. Siedziałam zamknięta w domu i wtedy tak naprawdę było to codziennie. Było to codziennie do momentu, kiedy zachorowałam na COVID. I choroba spowodowała to, że ja prawie straciłam życie.
Przeszłam to bardzo ciężko i to był taki mój moment przełomowy, kiedy powiedziałam dość, ja chcę zacząć żyć normalnie i z tym skończyć, tak? Chcę po prostu żyć dla dzieci, mam dla kogo żyć, chcę się rozwijać, chcę normalnie funkcjonować, bo de facto wtedy uwierzyłam, że Bóg dał mi drugą szansę na życie. I było wszystko dobrze od tamtego momentu, nie było ciągnięcia do tego, na wszystkich imprezach firmowych czy rodzinnych mogłam robić za kierowcę, mi to sprawiało ogromną frajdę, bo nie było kaca, było fajnie. I słuchajcie, ja myślałam, że to już jest wszystko, że ja to przeszłam, że to jest za mną i że teraz będzie fajnie, okej. I mimo obracania się cały czas w towarzystwie osób uzależnionych, osób, które nie tylko był to alkohol, ale też inne używki, to ja cały czas uważałam, że jest fajnie, bo ja nie czuję tego. Ja chciałam pomagać wszystkim naokoło, chciałam pomagać innym, ale czułam, że ze mną jest wszystko w porządku i że to nigdy nie wróci. I słuchajcie, pamiętam taki moment, kiedy szukałam dla kogoś pomocy i zadzwoniłam do osoby z AA, do której miałam kontakt. Zadzwoniłam właśnie poprosić o to, jak mogę komuś pomóc uzależnionemu, nie? I zaczęła się rozmowa na temat tego, że padło pytanie, a czy ty masz z tym problem? Ja mówię, no nie, ja jestem już tyle czasu trzeźwa. Wszystko jest ze mną w porządku, ja nie mam żadnego problemu i w ogóle o co chodzi, nie? I usłyszałam taki tekst, słuchajcie, który zapamiętam do końca życia. Ja też jestem za to mega wdzięczna. Dziewczyno, to, że jesteś 4 lata trzeźwa fizycznie, to nie znaczy, że psychicznie. Tak naprawdę ty musisz przejść drogę pewną, bo jesteś na tak zwanym dupościsku. Ja <laughs> wtedy się, słuchajcie, śmiałam. Ja mówię, co to, ja tego nie potrzebuję, mi żaden program nie jest potrzebny, ze mną jest wszystko w porządku, nie? I tak sobie to dalej trwało, ja sobie z takiej ciekawości nawet, żeby właśnie, bo chciałam komuś pomóc, sobie z ciekawości odpalałam meetingi, słuchałam meetingów, głównie to była zawsze myśliborska, sobie słuchałam tych meetingów, ciekawiło mnie to i uważałam, kurczę, naprawdę, ja takiego problemu nie miałam, zawsze patrzyłam, że ze mną jest fajnie, dużo lepiej, nie? Aż pojawił się taki dzień, słuchajcie, kiedy, nie wiem jak to się do dziś stało, pamiętam moment, kiedy weszłam do sklepu po papierosy, a kolejny moment, kiedy piłam wino w domu. I następnego dnia rano wstałam z kacem moralnym, ale też z taką myślą, że ja chcę kolejną butelkę wypić. I wtedy 6 rano zadzwoniłam znów do tej samej osoby. I było pytanie, no to w czym ci dzisiaj mogę pomóc? Ja mówię, dzisiaj to naprawdę musisz mi pomóc, bo ja zapiłam. I słuchajcie, wtedy reakcja była natychmiastowa.
Połączenie mnie z dziewczynami ze wspólnoty, zabranie mnie na meeting, pierwszy stacjonarny. I tak naprawdę od tego momentu zaczęło się zmieniać moje życie. To nie jest długi okres, to są w tym momencie to są niecałe 2 miesiące, ale to zaczęło się zmieniać moje życie. Zaczęłam dostrzegać to, ile ten program daje, ile ja poznaję ludzi wartościowych, ile ja poznaję osób, które wyciągają do mnie rękę, które mnie rozumieją. Zaczęłam coraz bardziej w tą wspólnotę wchodzić, zaczęłam patrzeć na to, że prawda jest taka, że nikt nie zrozumie drugiego alkoholika tak jak alkoholik, że nikt nie zrozumie tego, jakie emocje są we mnie, co mną targa, jak druga osoba, która ma taki sam problem. Zobaczyłam też, że jest to wspólnota, która jest naprawdę ewenementem, patrząc na inne rzeczy, ponieważ pomaga ludziom, pomaga, wyciąga rękę, ale też nikogo nie ocenia. I tak naprawdę patrząc na to wszystko, wiem, że to będzie długa droga. Wiem, że nie będzie łatwa, wiem, że będzie kręta, ale każdy dzień daje mi to, że ja poznaję lepiej siebie, wchodzę w głąb siebie, poznaję lepiej to, co na mnie działa, poznaję swoje emocje i odkrywam to, co mnie w tym wszystkim blokowało. Też uświadomiłam sobie to, że mimo że mam męża, który ma problemy z alkoholem, to ja nie jestem w stanie pomóc komuś, dopóki sama nie pomogę sobie. I tak naprawdę to wszystko, co we mnie się działo przez te 4 lata, było cały czas tłumione. I zrozumiałam również to, że ja nie weszłam na program i 4 lata nic się ze mną nie działo, to tak naprawdę ja w ciągu tych 4 lat odwalałam największe głupoty w życiu, jakie mogłam zrobić. Przez całe poprzednie 30 parę lat nic takiego się nie działo, co się wydarzyło w ciągu tych 4 lat. I każdy dzień na nowo prowadzi mi w kierunku tego, żeby było lepiej. Dla niektórzy mówią, że na przykład dla nich są ciężkie sugestie. Dla mnie te sugestie to jest coś najlepszego, co może być, to uczy mnie dyscypliny, a to, że mogę do innej osoby, do innej kobiety zadzwonić, porozmawiać, wysłuchać, to też powoduje to, że nie zawsze skupiam się tylko na sobie, ale też skupiam się na innych. Powiem Wam, że ja zawsze myślałam też, że jeśli ja się nie upijałam, nie urywał mi się film, jeśli ja byłam w stanie wypić, następnego dnia wstać, iść do pracy, zająć się dziećmi i normalnie funkcjonować, to ja uważałam, że nie mam żadnego problemu. To jest po prostu tak normalnie, no wiadomo, wracam z pracy zestresowana, zmęczona, kurczę, idealne narzędzie do tego, żeby się oderwać, zrelaksować, wyłączyć myślenie, lepiej zasnąć i tak dalej. I tak naprawdę myślę, że wiele z nas tak myślało, że to po prostu tak to będzie, że to nie będzie jako choroba, jako uzależnienie.
I że tak się da żyć. Ja teraz wiem, że to jest takie myślenie zgubne, że dużo osób sobie tak może to tłumaczyć. Ja też sobie tak właśnie tłumaczyłam. I powiem Wam, że takim też dla mnie przełomowym momentem było po tym pierwszym meetingu właśnie stacjonarnym, kiedy wróciłam do domu. Ja wtedy słuchałam tak na tym meetingu, że wszyscy się przedstawiają po imieniu i mówią, nie wiem, alkoholiczka, alkoholiczka, narkomanka i tym podobne. A mi to wtedy nie mogło, słuchajcie, przez gardło przejść jeszcze. I pamiętam, jak wróciłam do domu, stanęłam przed lustrem, spojrzałam się sobie w oczy i powiedziałam, kurczę, ale ja też jestem alkoholiczką. I to nazwanie swojego problemu, nazwanie siebie tak naprawdę spowodowało, że ze mnie spadł taki wielki ciężar. Jakbym ja, nie wiem nawet jak to wyjaśnić, ale takie coś, że spojrzałam prawdzie w oczy, że przestałam się oszukiwać, przestałam sama siebie krzywdzić tak naprawdę i żyć w tym kłamstwie. I zaczęłam o tej szczerości sama ze sobą. Powiem Wam też, że czymś takim, co się wydarzyło w poniedziałek, czym się też dzieliłam właśnie na meetingu, było to, że mieliśmy teraz wyjście firmowe w pracy. Wczoraj, kolejne jest 13 grudnia na Wigilię. No i zaczęła się taka właśnie temat, że dziewczyny, co która będzie piła na imprezie. A ja do nich, wiecie co, a weźcie mi zamówcie sok grejpfrutowy i kole. One tak, no jak to, nic nie wypijesz? Ja mówię, nie, ja będę kierowcą. No to chociaż może na Wigilii się napijesz. Ja mówię, nie, będę kierowcą, bo porozwożę was wszystkie. I było takie pytanie, ale ty masz z tym problem? Ty nie pijesz? I była chwila zawahania, wiecie, czy powiedzieć, czy nie, bo to jest nowa praca. Kurczę, czy mnie nie ocenią, ale wiecie co, powiedziałam prawdę. I to, co mnie urzekło i co mnie pozytywnie zaskoczyło, że to już nie jest tak jak kiedyś, że dziewczyny na mnie nie spojrzały jako na kurczę, ona ma problem alkoholiczka i w ogóle i gorszy sort, że tak powiem, tylko było tak, takie pytania, jak to wygląda, bo ja powiedziałam, że chodzę na meetingi, jak to wygląda, na czym to polega, opowiedziałam im, co to jest te 12 kroków, a one tak naprawdę były tym zaciekawione. I wtedy padło takie sformułowanie, że kurczę, gdyby z tego słowa, z tych kroków usunąć hasło alkohol, alkoholizm, to tak naprawdę to jest dla każdego program do tego, żeby zmienić siebie. I to, że ja to powiedziałam w pracy, sprawiło, że ja się też poczułam lżej, nie poczułam się gorsza. I też właśnie poczułam to, że może to, że ja to powiedziałam, sprawi, że dziewczyny na przykład znają kogoś, kto ma ten problem i też będą chciały taką osobę zaprosić na meeting.
Ja też bardzo długi czas prosiłam męża, żeby na ten meeting poszedł ze mną, żeby zrozumiał to, bo to, że on w tym momencie powie mi, że miesiąc czy dwa nie pije, to tak naprawdę to nie jest żadna zmiana. Natomiast cały czas są właśnie wymówki, że nie ma czasu. Ja postanowiłam ten czas dla siebie znaleźć. Postanowiłam, że choćby, jak się mówi, skały srały, to ja będę na te meetingi chodziła, to ja będę siebie ratowała, bo jeśli ja nie uratuję siebie, to nie uratuję też innych, nie uratuję własnych dzieci. Chcę dla nich być przykładem, chcę, żeby po prostu nie bały się tego alkoholu, bo to jest taki teraz u nich moment, że oni się boją, jak się pojawia w domu alkohol, boją się tego, że znów będą awantury, że coś się wydarzy złego. Jak ja sobie przypominam takie, słuchajcie, rzeczy, które ja <laughs> robiłam w wieku właśnie 15, 16, 17 lat i myślę o tym, że mam córkę w tym momencie 12-letnią, to tak naprawdę boję się tego, że ona może moje błędy powtórzyć, dlatego bym bardzo nie chciała. I chcę ją też przed tym bardzo uchronić, dlatego też nie ukrywam przed nią, jak wyglądają meetingi i na czym to w ogóle polega. Wiem, że jest ciężko, natomiast chociaż wracam z pracy nieraz zmęczona i dużo mam obowiązków, to wiem, że rozmowy codzienne z innymi kobietami, wykonywanie sugestii, modlitwa codzienna oraz pisanie wdzięczności to jest klucz do wszystkiego. Bo powiem Wam, że jak wracam do dzienniczka wdzięczności po jakimś tygodniu czy dwóch i patrzę, co ja pisałam wcześniej, to zaczynam dostrzegać, że z dnia na dzień doceniam coraz to mniejsze rzeczy. Doceniam właśnie takie <laughs> nawet to, że danego dnia nie padał śnieg i nie musiałam odciążać samochodu, albo że nie było korka w drodze do pracy. I tak już w sumie podsumowując, bo tak jak mówię, dzisiaj taki mam trochę myśli gdzie indziej, bo mi suczka się oszczeniła niespodziewanie, to chciałam powiedzieć, że no, tak jak wspominałam na samym początku, ja jestem na samym początku tej drogi. Natomiast chcę powiedzieć każdemu, że warto, naprawdę warto w to iść. I nawet kiedy mamy ochotę zrobić coś głupiego, to pierwszą rzeczą jest włączenie sobie meetingu. I tych meetingów online'owych jest tak dużo, że naprawdę to bardzo pomaga i ja trzymam za każdego z Was kciuki, żeby po prostu wytrwać w tym. Uczę się życia 24 godziny, nie myślenia o tym, co będzie kolejnego dnia. I wiem, że tylko tak naprawdę taka samodyscyplina i wykonywanie każdego dnia tych samych zadań, czytanie Wielkiej Księgi, refleksje pomogą mi w tym, jak i każdemu z nas, aby po prostu w tej trzeźwości wytrwać. I to na tyle, dziękuję.